Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a. Kontynuujemy naszą przygodę. Spróbujemy uwolnić smoka. Słyszę tutaj tego przeklętego kruka, ale go nie widzę. Może jest w środku. W końcu oczy Odyna mogą być wszędzie, prawda? No nic, chodźmy w dół. Może nas smok nie zabije przy okazji. Przebiegnijmy szybko tędy. Op. I do góry. Hop, unik. O nie, o nie! Nie udało nam się. Pięknie, Atreusie. Zobaczmy, co nam daje ten atak. Podoba mi się. Czemu się leczysz? Nie wolno robić takich rzeczy. O, tu mamy kolejną runę.
Możemy ruszać.
Mówiłeś, że niszczenie pozostałych jest zbyt ryzykowne.
Tego chciałaby twoja matka.
Tak.
Nie ciesz się, chłopcze. Jeśli smok zaatakuje, będziemy musieli go zabić.
A, racja. Będę gotów.
Zobaczymy.
Znalazłem kruka.
Draug!
I draura na bardzo wysokim poziomie. I nie podoba mi się to. Ani trochę. Ale go zabiłem. Obciąłem mu głowę. Nie miał szans z nami. I właśnie ja się tego troszeczkę obawiam, że ten smok
Wow!
jednak nas zaatakuje. Dobra, gra mi podpowiada, że mam iść tędy. Zniszczono jedną z trzech Aha, okej. Dobra, i teraz mi kazuje iść tędy. Jeszcze raz, tak jakby, więc... Dziwne to wszystko. Czy pieczęć jest w środku? Bo to jest ta, z którą uporaliśmy się wcześniej. Teraz nam mówi idź tędy. Teraz... O, w ogóle to jest ten ołtarz.
Atreusie, za mną.
Nie widziałem go wcześniej.
Popatrz. Kolejny.
Byliśmy tutaj w...
To Skadi. Mama ją lubiła.
Tak.
Świetna łowczyni. To jej ojciec i upolowana zwierzyna.
Uroczo.
Ostatnia rycina.
<clears throat>
Znowu jej ojciec. Są razem. W śniegu.
Okej. Ja wam obiecuję, że ja poczytam o tych mitach i legendach. I coś wam opowiem, nawet na temat tych, które już znaleźliśmy.
Za tobą! Ostatni. Teraz pewnie się przekonamy, czy smoki znają wdzięczność. Prawej!
Dobrze, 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 dobrze. Smok cały czas ryczy. Calutki czas. Dobrze, udało nam się go uwolnić. Hej, co się teraz wydarzy? Jest ogromny. Mamy kolejny róg.
No proszę. Świetnie.
Jeszcze jeden gdzieś został. Jakby wciąż w nas napierdala piorunami, więc nie, ja bym nie był taki pewny tego wszystkiego. Dobra, X. Dobra, co się teraz wydarzy?
Nie zjadaj nas. Nie zjadaj nas.
Chłopcze, przygotuj się!
Ha.
Dobrze.
Nie ma za co!
Oho. Wspaniały znak smoka. Po 3 sekundach biegu zapewnia niepowstrzymaną aurę, która uniemożliwia przerwanie twoich działań. Niewola otra. I smocza łza. Uwolnij smoki 1 z 3? Oho. Ale gra nam też mówi, że... O, dobra, bestiariuszu nowy wpis. Otr. Mama opowiedziała mi kiedyś historię Otra, krasnoluda, który mógł się przemieniać w wydrę. Czy to ten sam Otr? W jaki sposób stał się smokiem? Zapytałbym ojca, ale wiem, że go to nie interesuje, kiedy plącze mi się po głowie tyle pytań. W takich chwilach najbardziej tęsknię za mamą.
Aj. Dobra, liczyłem, że tu będzie kolejny róg, ale go nie ma. Ja jestem bardziej ciekaw, gdzie są kolejne runy potrzebne nam do otwarcia tej skrzyni. Dobra, jeżeli ich tu nie znajdziemy, no to wrócimy tu innym razem, żeby tego poszukać. Chyba tak zrobimy. Nie traćmy więcej czasu w tym miejscu. Uwolniliśmy smoka. Więc wiecie, tak zrobiliśmy bardzo
To co się stało z ludźmi, którzy tu żyli?
dużo.
Użyj rozumu, chłopcze.
Tak, tak. Użyj rozumu. Dobra, więc zły król krasnoludów zmuszał ludzi do polowania na potwory.
Tak.
Zamykali je w klatkach, a potem nie wiem.
Tak.
Coś przeoczyliśmy.
Wewnątrz zamku?
Nie. Odkryliśmy tam tyle, ile się dało, ale rozglądaj się za uwięzionymi smokami. Może jeszcze dowiesz się więcej o tym królu.
Muszę go zabić, naprawdę.
Ogień! Uwaga! Dobrze, że to koniec.
Tam jest wyzwanie szczeliny. Mnie bardziej interesuje, co jest tutaj. Co? Halo, co się wydarzyło właśnie? A, pewnie to. A w ogóle tu jest ten mechanizm. Teraz go będę mógł zamrozić, skoro go widzę.
Udało się!
Pięknie. Teraz hops do góry. Kryształ gniewu. Atreus właśnie coś przestawił, nie wiem w ogóle po co, czemu, jak i dlaczego. Skoro go o to nie prosiliśmy, no ale może nam to wyjdzie na dobre. Może to było coś, co byśmy przeoczyli. Dobra, i mamy szczelinę tą nieszczęsną.
Pytanie, czy będziemy w stanie się z tym czymś O! Bezkształtna substancja pochodząca z głębi szczelin w osnowie świata, wykorzystywana do wzmacniania unikatowej własności talizmanów. Aha. Czyli rozumiem, niektóre szczeliny są bardziej agresywne, że to tak ujmę, niebezpieczne dla nas, bo czyhają w nich przeciwnicy. Możemy zniszczyć i podnieść sobie srebro. A tu mamy maskę. Nie, tu mamy róg. Ostatni róg.
Możemy to na coś wymienić?
A tu mamy draugr. Hop. Podoba mi się, jak on w łapie tak po prostu. W takiej totalnej wyjebce. Mogę to zniszczyć? Nie mogę. Szkoda. Dobra, moi kochani. Może użyjemy bramy. Zobaczymy, jak to wygląda, z czym się to je. A nie, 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 nie. Stop, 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 stop. Nie możemy użyć bramy. Musimy dotrzeć do tego wyznawcy Tyra. Gdzie on był? To jest on? Motora. Wróć do wyznawcy. Przejść do dziennika. Chcę to śledzić. Tak, dobrze. Płyńmy więc. A może widzimy się na miejscu, co? Może tak będzie najlepiej? Chyba tak. Także do zobaczenia zaraz.
Opowiesz jeszcze jedną? Gorsza od ostatniej nie będzie.
W porządku. Był sobie raz skorpion, który chciał się dostać na drugi brzeg rzeki.
Po co?
Jeśli będziesz mi przerywał, nie dokończę.
Dobrze, dobrze.
To ja mu przerwę i powiem, że mieliśmy się spotkać na miejscu, ale
Skorpion poprosił o pomoc żabę. Powiedział jej, że jeśli zabierze go na drugi brzeg na swoim grzbiecie, otrzyma nagrodę.
posłuchajmy opowieści.
Żaba odmówiła, obawiając się żądła skorpiona. Skorpion zapewnił żabę, że jej nie skrzywdzi, bo wówczas oboje utoną. Wypłynęli więc, ale w połowie drogi skorpion ukłuł żabę. Żaba zginęła na miejscu, a skorpion na jej grzbiecie osunął się na dno rzeki.
Okej.
Smutne. Czemu Skorpion to zrobił?
Był skorpionem.
Był chujem.
Zło leżało w jego naturze.
O, to samo mama mówiła o bogach.
Twoja matka zawsze wiedziała, co mówi.
Dobra, no płynęliśmy.
Dość historii.
Idziemy do tego wyznawcy Tora. Dzień dobry.
Ej, wy!
Posąg został obalony, duchu.
Moja więź z tym światem znikła.
Czy on jest czwartym duchem?
Mogę teraz odszukać prawdziwego Boga piorunów. Zapłaci za swój czyn.
Oj, nie bądź tego taki pewien.
Dziękuję wam.
No i zniknął. Dzielny gość. Będzie sam szukał Tora.
Albo głupi.
Jest głupcem.
Dziękuję.
Co duch nam zostawił?
Ofiarę dla jednego z bogów.
Coś nam da?
Nie, ale krasnoludy pomogą.
Co? O, jeszcze Sindriego poznamy, dobrze. Stwórz pancerz Tyra. Co? Ja tam chcę się dostać. W takim razie jakby z tym nie zrobimy na razie nic, ewidentnie. Więc udajmy się do bramy. Bramą się udamy do tego mostu. Tam porozmawiamy z Brokiem, bo jest jego warsztat. Dobra, i zobaczymy przy okazji, jak to wygląda. Czy szybka podróż jest... O, dzień dobry.
Spójrz na to. To musi być gałąź drzewa świata.
Jezus, co się stało?
Chłopcze, trzymaj się ścieżki!
Pewnie, tak, wiem.
Co? To mogę coś kliknąć. B.
Skaczemy.
Nie, nie!
Prawda?
Nie skaczemy. Halo.
Zły pomysł!
Bardzo zły pomysł. Co nam to daje? Aha. Dobra, tego się nie spodziewałem, że to się tak skończy po prostu. Halo, gro. Dziwne. Czy Brok to skomentuje? Raczej nie.
Ej, Brok! Mamy coś
Tyr począłby skakać z radości, gdyby się dowiedział, że robimy pancerz z tych ofiar.
Znałeś go? Jaki był?
Mniejsza z tym, chłopcze. Tyr nie żyje. Lepiej nie grzebać w przeszłości.
Co?
Krasnolud słusznie prawi, choć raz.
Tyr nie żyje?
Biorę się do pracy.
Ale... O kuźwa. Możemy zrobić pancerz. Mała szansa na krótkotrwałe zwiększenie wartości siły, obrony lub run przy otrzymaniu obrażeń. Chcę to zrobić, oczywiście.
Mój uśmiech odstraszy pewnie większość wrogów, ale po co ryzykować?
Karwasze wykute z ofiary dla Tyra zapewnia szczęście Tyra.
Proszę. Ulepszenie. Możemy ulepszyć ręce. Nie możemy. Nie mamy tu stali.
Trzymajcie się!
Okej. Bierzemy to. Totalnie nie wyglądają, w sensie nie pasują nam do zestawu. Ale ja pierdolę, jak najbardziej. O, wróciliśmy tutaj, wyszliśmy tędy, więc będziemy mogli zobaczyć, do czego służy ta dźwignia. Nareszcie. Po tak długim czasie. Dobra. No niczego sensu... A nie, dobra, już myślałem, że nie mogę tego użyć. O, wyjeżdżamy wyżej. Okej, i co mi to da?
Co to jest?
Róg. To jego koniec.
Możemy zadąć?
Nie wiedząc, co się stanie?
Zazwyczaj wciskamy każdy przycisk i szarpiemy za wszystkie dźwignie.
Możemy przewidzieć, co się stanie. To coś zupełnie innego.
Okej. Czyli...
Musisz nabrać dobrych nawyków.
Wiedziałem. Jednak dmiemy w róg.
Nie. Sprawdzamy twoją determinację.
Co jest grane?
Jestem zdeterminowany. Nawet bardzo. Nie zadmę, jeśli ty tego nie zrobisz. Nie zadmę, jeśli ty tego nie zrobisz.
Chami prostak. Dobra, moi kochani, idziemy dalej. Chociaż z drugiej strony ja bym chciał jeszcze z tego. O. Mamy jeszcze jednego tego. Kurde bele. Jeszcze jednego ducha. Dziękuję. Brakło mi słowa. Zapomniałem, jak się te istoty nazywają. Czy duch jest istotą? Można powiedzieć, że jest istotą. Chyba można powiedzieć, że jest istotą. Niematerialną, ale jest. Dobra, w takim razie zjedźmy sobie tędy niżej. I udamy się jeszcze do tego ducha, żeby zakończyć to zadanie. O, tu coś jest. Dzień dobry. Szkoda, że to nie był galion, bo chyba nam też jednego brakuje. Swoją drogą, wracając tutaj, udając się do tego wyznawcy Tyra, u którego już byliśmy, odwiedziłem sklep i dowiedziałem się, że te zestawy artefaktów, które znajdujemy, możemy sprzedać, bo tam jest dopiska, że one nie będą nam już potrzebne. Przepaść.
Chłopcze, pamiętasz, która to bakburta, a która sterburta?
Volundr. Bakburta jest z tyłu, a sterburta jest z przodu.
O, chyba tak.
Tak?
Bakburta jest z lewej, a sterburta z prawej.
A.
Tak?
Nie twojej prawej. Bakburta to lewa strona łodzi, a sterburta to...
Prawa strona. Tak, wiedziałem.
Dobra, to jednak ja jestem w jakiejś kopalni.
Naprawdę.
Odkryto nowy obszar. Mamy tutaj kruka gdzieś.
Kurwa. No. Chociaż jednego się udało w miarę szybko załatwić. I co? I mieliśmy to szybko zrobić i okazuje się, że znowu
Chodź, chłopcze.
szukamy jakichś dziwnych rzeczy. Idziemy w poszukiwaniu czegoś innego. Ale może odkryjemy coś fajnego.
Tu, chłopcze.
Czytaj.
Intrygujące.
Co to jest? Chyba się nie dowiem, bo za szybko zeskoczyłem. A nie, jednak mam nowy znacznik. To o czym mówi? Ta droga prowadzi do kopalni, to wspaniałe przedsięwzięcie, bla bla bla. Syn Iwaldiego, my mamy jakieś... jakąś runę Iwaldiego, czy coś takiego, czy zdobienie Iwaldiego w toporze.
Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę.
Mogę się dowiedzieć, co ty tu robisz zaś?
Czego chcesz?
W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. Ma, może już nie żyje, bo nie odzywał się od jakichś 100 zim. Tak czy inaczej, moglibyście go dla mnie odnaleźć? Też jest krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług. Poszukacie?
Jeśli będzie nam po drodze.
No tak, rozumiem. Nie lubisz się trudzić za darmo, co? Dobra. Andvari zrobi dla was coś specjalnego, jeśli go odnajdziecie. Ten kamień wejścia otworzy wam drogę do kopalni.
Okej. Czy my chcemy to zrobić teraz, czy niekoniecznie? Może chcemy.
Kopalnie Volundr są za tymi drzwiami. Może warto zajrzeć do środka, nie uważacie?
Możesz to odczytać?
Tu jest napisane w środku śmierć.
Uroczo.
Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie.
Czy ja mogę sprawdzić jakby, na jaki poziom jest ta misja? Rzadka rękojeść, uroczo. Przysługi dla krasnoludów, zabłąkanych duchów, świata. Okej. Okej. Wiecie co, nie. Tym się zajmiemy kiedy indziej. A dziś skończymy z tymi duchami. Tak, jak powiedziałem, że to skończymy, to to skończymy. Nie będziemy wszystkich srok za ogon ciągnąć. Hop.
O! Nie wiem, jak to ominąłem. No ale ważne, że mamy z powrotem.
Chłopcze.
7 łusek węży w ogóle. Jestem ciekaw, na co one nam się będą przydawać. Dobra, tutaj jest ta brama nieszczęsna, ale z bramy nie będziemy korzystać. Wejdziemy sobie do łodzi. A łodzią sobie popłyniemy. Właśnie. No właśnie, bo my śledzimy inne zadanie znowu. Kodeks, cele. Zabłąkane duchy, śledź. Musimy się udać w tę stronę. No i przez to, że jakby fakt, że się udajemy w tą stronę, wcale nie przybliża nas do celu. Jezioro Dziewięciu. Dobra, mapo. Jak ja się tam mam dostać? Którędy ja się tam mam dostać? Mam wrażenie... Nie, bo to musi być gdzieś tutaj. O, dzień dobry. Właśnie w tą stronę się musimy udać. Tutaj jest znowu to coś. To takie, co było na górze. Krucze klify. Nie trafiłem. Czy na krucze klika... Czym ty jesteś? A... Nie podoba mi się to.
To już chyba ostatnie.
Ani... Ła, Boże.
Mogę, no nie?
Jezus, jak mnie bolą kolana.
Dobrze.
Mein Gott.
Tu, chłopcze.
Tu, chłopcze.
Chwejkia.
Ejkia. Memów na dzidzie szukaj. Oink. O, jeszcze żyjesz? No to już nie żyjesz.
Serwur!
O ty, o ty. Dobra, damy radę. Go. Jakby się chamnie odsunął, to byśmy dali radę.
Topór nie działa!
Op. O, goddammit. Kolano go.
I z buta. I ręką, drugą ręką. Daliśmy radę. Załatwiliśmy gnoja.
Nieźle, co?
Bardzo dobrze, chłopcy.
Muszę z wami pomówić.
Mów do mnie, duchu.
Kolejny duch, który czegoś...
Co się dzieje?
Przybyłem nad jezioro z grupką handlarzy, szukając schronienia przed pustką.
Czyli co, to nie będzie takie proste?
Skąd mieliśmy wiedzieć, że tutaj jest jeszcze gorzej?
Okej.
Nie cofniemy twoich błędów, duchu.
Oczywiście. Ale martwię się o kapitana i załogę. Zdaje się, że nadal są pod wodą. Poszukacie ich.
Aha.
A co możesz nam w zamian za to dać?
Czyli to nie będzie takie proste.
Niewiele mi zostało.
A, no to nie wiem.
Czekaj! Miałem przy sobie cenną pamiątkę rodzinną.
No to nie, no raczej nie.
Będzie wasza, jeśli znajdziecie moją załogę.
Stoi!
Dziękuję.
Nie opada. Legendarny przedmiot. Tak, to już wiemy.
Dlaczego z mamą nigdy nie wspominaliście o pustce?
A nie.
Nie wypowiem się w jej imieniu, ale mnie to nie obchodziło. Ciebie też nie powinno.
Ale że co, że jakby mamy kolejną? To kolejne zadanie, czy jak to działa teraz? Cele.
Nie obchodzi nas, że wszystko wokół umiera?
Powinno nas obchodzić, jak dotrzeć na szczyt.
Ale tu coś jest, halo.
Naprawdę? To po co błąkamy się po tych wyspach?
Szukamy zasobów do ulepszania sprzętu. Jeśli zbaczamy ze ścieżki, robimy to, by lepiej przygotować się na resztę podróży.
Mogę... Co? Co?
Nie mam nic przeciwko zbaczeniu ze ścieżki. I pomaganiu innym.
O! Uroczo. Dawaj. Jeb, dostał znowu tym łańcuchem przez łeb. O, mamy kolejną tą taką ładną skrzynkę z tą maską. Nie mam pojęcia, co to za skrzynia, jak ona się nazywa, ale wygląda obrzydliwie.
Kolejna część szyfru. Spróbuję coś ułożyć.
Na pewno mamy tutaj gdzieś kruka. Jeszcze dwa galiony. Gdzie on jest? Tam jest przyjemniaczek. Hop. Oj, nie ma kruka. Dzień dobry, ten wyszedł ten. Nasz syn. Ale tu mamy jeszcze jeden łańcuch. Jak się do niego dostać? To jest zagadka dopiero. Jak go w ogóle miota? Widzieliście to? Porąbane to wszystko. Tu też jest łańcuch? Nie ogarniam. Dobra, moi kochani, udamy się teraz tutaj.
Bakburta.
Słucham?
Bakburta.
O, lewa burta.
Zgadza się.
Podoba mi się, że oni jakby rozmawiają ze sobą. I ta ich relacja się pogłębia. On go uczy cały czas czegoś nowego. Jest naprawdę urocze. Dobra, moi kochani, a w ogóle.
Już prawie. Wystarczy znaleźć pozostałe fragmenty dysku.
Aha. To my tu nie wejdziemy? Nie wiem. Przekonamy się o tym w kolejnym odcinku, kochani. A ten skończymy troszkę wcześniej. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Wykonaliśmy kolejne zadanie poboczne. Uporaliśmy się z tymi nieszczęsnymi duchami z jeziora. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie coś po sobie. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Tymczasem żegnam was. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.